Marek Aureliusz powiedział kiedyś, że dusza zostaje zabarwiona kolorem swoich myśli. Każdy pomysł, każdy przebłysk ciekawości kształtuje to, kim się stajemy. Dostrajając się do tego, wyobraź sobie wersję siebie, która jest jeszcze ostrzejsza, bardziej wnikliwa i pełna nowo odkrytej mądrości. To nie jest odległe marzenie, ale namacalna rzeczywistość. W tym filmie poznasz 10 potężnych technik stoickich, które podniosą twoją inteligencję. Skorzystaj z tej okazji, aby odkryć każdy aspekt swojego umysłu i jego nieograniczony potencjał. Jeśli jesteś pasjonatem rozwoju osobistego, poświęć chwilę, aby nacisnąć dzwonek powiadomienia i zasubskrybuj. Niech rozpocznie się nasza podróż do mądrzejszego ciebie. Po pierwsze, akceptacja zmian jako nauczyciel. Zmiana jest czymś stałym. Zmieniają się pory roku, ewoluuje technologia, a nawet nasze ulubione przekąski mogą otrzymać nowy przepis. Podczas gdy wielu z nas opiera się zmianom, obawiając się nieznanego lub utraty tego, co znane, stoicy postrzegali zmianę jako naturalną część życia i głębokiego nauczyciela. Pomyśl o tym. Czy za każdym razem, gdy się rozwijałeś, nie towarzyszyła temu zmiana? Niezależnie od tego, czy jest to przeprowadzka do nowego miasta, rozpoczęcie nowej pracy, czy nawet przeczytanie książki, która zmienia naszą perspektywę. Zmiana wypycha nas z naszych stref komfortu i zmusza do adaptacji. Ta adaptacja, ta nauka prosperowania wśród zmian jest tym, co wyostrza naszą inteligencję i odporność. Marek Aureliusz, źródło stoickiej mądrości, powiedział kiedyś, że strata to nic innego jak zmiana, a zmiana jest rozkoszą natury. Ta perspektywa jest zarówno odświeżająca, jak i wzmacniająca. Zamiast postrzegać zmianę jako stratę, możemy postrzegać ją jako okazję, szansę na naukę, adaptację i rozwój. Przyjmowanie zmian nie oznacza, że powinniśmy lekkomyślnie gonić za każdym nowym trendem lub nieustannie zmieniać nasze życie. Zamiast tego chodzi o rozwinięcie elastycznego sposobu myślenia. Chodzi o zrozumienie, że zmiana, czy to duża, czy mała, jest okazją do nauczenia się czegoś nowego. Kiedy podchodzimy do zmian z ciekawością, a nie strachem, nie tylko z wdziękiem radzimy sobie z życiowymi wzlotami i upadkami, ale także stale poszerzamy naszą wiedzę i zrozumienie. Następnym razem, gdy napotkasz zmianę, niezależnie od tego, czy będzie to nowe wyzwanie w pracy, czy objazd na zwykłej trasie do domu, weź głęboki oddech i zaakceptuj ją. Pamiętaj, że każda zmiana to lekcja, której trzeba się nauczyć, a z każdą lekcją rośnie nasza inteligencja. Po drugie, akceptacja dyskomfortu dla rozwoju. Kiedy myślimy o komforcie, często wyobrażamy sobie przytulne łóżko, nasz ulubiony program telewizyjny, a może ciepły kubek kakao w zimny dzień. Ale co, jeśli powiem ci, że droga do prawdziwej inteligencji i mądrości często leży poza tą strefą komfortu?
Stoicyzm, starożytna filozofia, która przetrwała próbę czasu, uczy nas, że akceptacja dyskomfortu może być potężnym narzędziem rozwoju osobistego. Wyobraź sobie, że stoisz przed trudnym zadaniem, takim jak nauka nowego języka lub opanowanie gier na instrumencie muzycznym. Kuszące jest poddanie się, gdy sprawy stają się trudne lub całkowite unikanie takich wyzwań. Stoicy wierzyli jednak, że to właśnie te momenty dyskomfortu oferują największe możliwości rozwoju. Przechodząc przez niepokój i walkę, nie tylko zdobywamy nowe umiejętności, ale także rozwijamy odporność i wytrzymałość psychiczną, które mogą nam służyć we wszystkich dziedzinach życia. Marek Aureliusz powiedział kiedyś: przeszkoda jest drogą. Oznacza to, że same wyzwania i przeszkody, przed którymi stoimy, nie są barierami dla naszego rozwoju, ale raczej samą ścieżką. Zmieniając nasz sposób myślenia i postrzegając dyskomfort jako szansę, a nie przeszkodę, możemy wykorzystać jego moc, aby napędzać nas do przodu. Pomyśl o stoickiej mądrości, gdy następnym razem staniesz przed trudnym zadaniem lub niewygodną sytuacją. Przyjmij dyskomfort i wiedz, że z każdą pokonaną przeszkodą nie tylko stajesz się mądrzejszy, ale także budujesz silniejszą, bardziej odporną wersję siebie. Po trzecie, praktyka celowego wyłączania się. Często słyszymy o znaczeniu zaangażowania, angażowania się w naszą pracę, nasze studia, nasze relacje, ale co z drugą stroną? Stoicy dostrzegali ogromną wartość w celowym oderwaniu się od rutyny i nawyków, aby odświeżyć naszą perspektywę i odmłodzić umysł. Wyobraźmy sobie malarza, który godzinami pracuje nad dziełem. Czasami najlepszą rzeczą, jaką może zrobić, aby zobaczyć prawdziwą istotę obrazu, jest cofnięcie się, zrobienie sobie przerwy i powrót ze świeżym spojrzeniem. Podobnie nasze umysły czerpią korzyści z okresowego oderwania się od pracy, co pozwala nam podejść do wyzwań z nową energią i jakością. Marek Aureliusz w swoich introspektywnych pismach zauważył: ludzie szukają dla siebie odosobnienia, domów na wsi, wybrzeży morskich i gór, a ty także masz zwyczaj bardzo pragnąć takich rzeczy. Jest to jednak cecha najbardziej pospolitego rodzaju ludzi, ponieważ jest to w twojej mocy, kiedy tylko zdecydujesz się wycofać w głąb siebie. Ta stoicka mądrość podkreśla, że prawdziwe odosobnienie nie polega na fizycznym oddaleniu, ale na znalezieniu przestrzeni w sobie, z dala od ciągłego przyciągania zewnętrznych wymagań. W dzisiejszej cyfrowej erze pomysł odłączenia się może wydawać się sprzeczny z intuicją. Jest to jednak ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Nie oznacza to porzucenia naszych obowiązków lub uchylania się od nich. Zamiast tego chodzi o przeznaczenie celowych chwil, czy to kilku minut, czy kilku dni, na odłączenie się, refleksję i po prostu bycie. Może to być tak proste jak spacer bez telefonu, ćwiczenie głębokiego oddychania lub poświęcić dzień i nie korzystać z internetu.
Praktykując celowe odłączanie się, dajemy naszym umysłom przestrzeń, której potrzebują do przetwarzania, uczenia się i rozwoju. Jest to przeciwwaga dla ciągłego zaangażowania współczesnego życia, a w tej równowadze znajdujemy drogę do większej inteligencji i głębszego zrozumienia. Poruszając się po dzisiejszych wymaganiach, pamiętaj o sile cofania się, choćby na chwilę, aby na nowo odkryć jasność i cel. Po czwarte, koniec formalnej edukacji, czy to w szkole, czy na studiach, nie oznacza końca nauki. Jeśli już, to dopiero początek. Stoicy wierzyli, że każdy dzień stwarza nowe możliwości uczenia się, rozwoju i doskonalenia naszego rozumienia świata. Koncepcja uczenia się przez całe życie nie polega na gromadzeniu stopni naukowych czy certyfikatów. Chodzi o pielęgnowanie prawdziwej ciekawości i pragnienia wiedzy, które trwa przez całe życie. Pomyśl o zdziwieniu dziecka, gdy napotka coś nowego. Ich oczy się rozświetlają, pojawiają się pytania, a wyobraźnia szaleje. Jako dorośli łatwo jest stracić to poczucie zdumienia pośród obowiązków i rutyny codziennego życia. Ale co by było, gdybyśmy mogli ponownie rozpalić tę iskrę? Co by było, gdybyśmy podchodzili do każdego dnia z takim samym zapałem do nauki i odkrywania? Epiktet ze swoją głęboką prostotą stwierdził: tylko wykształceni ludzie są wolni. W gruncie rzeczy nie chodzi tu tylko o formalną edukację. Chodzi o wolność wynikającą ze zrozumienia, poszerzania horyzontów i ciągłego poszukiwania wiedzy. Kiedy zobowiązujemy się do uczenia się przez całe życie, wyposażamy się w narzędzia do poruszania się po zawiłościach życia z wdziękiem i mądrością. W dzisiejszej erze cyfrowej zasoby do nauki są na wyciągnięcie ręki, od kursów online po podcasty, od filmów dokumentalnych po interaktywne aplikacje. Możliwości poszerzania naszej wiedzy są nieograniczone. Ale uczenie się przez całe życie to nie tylko konsumowanie treści. Chodzi o refleksję, zastosowanie i dzielenie się. To branie tego, czego się uczymy i wplatanie tego w gobelin naszego życia, czyniąc nas bogatszymi w myśli i głębszymi w zrozumieniu. Idąc naprzód, pamiętaj, że każdy dzień jest klasą, każda interakcja lekcją, a każde wyzwanie okazją do nauki. Podejmij podróż uczenia się przez całe życie i obserwuj, jak twoja inteligencja, mądrość i zrozumienie wznoszą się na nowe wyżyny. Numer 5 to kultywowanie wdzięczności jako bramy do mądrości. Na pierwszy rzut oka wdzięczność może wydawać się emocją, ulotnym uczuciem, którego doświadczamy, gdy ktoś zrobi dla nas coś dobrego. Stoicy postrzegali jednak wdzięczność w innym świetle. Dla nich wdzięczność nie była tylko emocją, ale praktyką, soczewką, przez którą możemy patrzeć na świat, a tym samym pogłębiać nasze zrozumienie i inteligencję. Wdzięczność popycha nas do rozpoznawania wartości w każdej chwili, każdej interakcji i każdym wyzwaniu. Kiedy jesteśmy wdzięczni, jesteśmy bardziej dostrojeni do lekcji, jakie oferuje nam życie. Zamiast ubolewać nad tym, czego nam brakuje, świętujemy to, co mamy. W tym świętowaniu znajdujemy jasność, perspektywę i głębsze uznanie dla zawiłości życia.
Marek Aureliusz w chwilach refleksji napisał: Kiedy wstajesz rano, pomyśl o tym, jak cennym przywilejem jest być żywym, oddychać, myśleć, cieszyć się, kochać. To nie tylko wezwanie do wdzięczności za kolejny dzień, to zaproszenie do podchodzenia do każdego dnia z zachwytem, ciekawością i wdzięcznością. W ten sposób otwieramy się na niezliczone lekcje i spostrzeżenia, które kryje w sobie każda chwila. W dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie łatwo jest dać się wciągnąć w wyścig, skupić się na tym, co będzie dalej i przeoczyć teraźniejszość. Ale kultywując praktykę wdzięczności, uziemiamy się w chwili obecnej. Stajemy się bardziej spostrzegawczy, bardziej refleksyjni i bardziej otwarci na mądrość, która nas otacza. Niezależnie od tego, czy jest to radość w śmiechu dziecka, lekcja w nieudanym projekcie, czy piękno w zachodzie słońca, wdzięczność wzmacnia naszą zdolność widzenia, uczenia się i rozwoju. Tak więc podczas podróży przez życie pamiętaj, aby zatrzymać się i podziękować. Nie tylko przy specjalnych okazjach lub w chwilach sukcesu, ale każdego dnia, w dużych i małych sprawach. We wdzięczności odnajdujemy nie tylko radość, ale także drogę do większej inteligencji, zrozumienia i mądrości. Kolejna kwestia to moc uważnej obserwacji. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by obserwować liść trzepoczący na wietrze lub zaobserwować skomplikowane wzory szronu na szybie? Chociaż te chwile mogą wydawać się proste, a nawet przyziemne, kryją w sobie tajemnicę, którą stoicy głęboko rozumieli. Moc uważnej obserwacji. Uważna obserwacja polega na prawdziwym widzeniu otaczającego nas świata, a nie tylko na spoglądaniu na niego. Chodzi o zanurzenie się w chwili obecnej, zauważanie szczegółów i podziwianie piękna i złożoności życia. Kiedy obserwujemy uważnie, nie jesteśmy tylko biernymi widzami, ale aktywnymi uczestnikami świata, chłonącymi wiedzę i spostrzeżenia z naszego otoczenia. Seneka, przewodnik stoicyzmu, powiedział kiedyś: czas odkrywa prawdę. To spostrzeżenie można zastosować do naszej praktyki uważnej obserwacji. Poświęcając czas na prawdziwą obserwację, odkrywamy prawdy o świecie, o innych i o nas samych. Zaczynamy dostrzegać wzorce, tworzyć połączenia i rozwijać głębsze zrozumienie zawiłości życia. W dzisiejszych czasach, gdy ekrany komórek i inne rozpraszacze walczą o naszą uwagę na każdym kroku, poświęcenie chwili na zwykłą obserwację może wydawać się nie na miejscu. Ale to właśnie w tych cichych chwilach obserwacji nasze umysły mogą się rozwijać, a nasza inteligencja może się rozwijać. Niezależnie od tego, czy chodzi o obserwowanie rytmicznego przypływu i odpływu fal na plaży, obserwowanie tętniącego życiem placu miejskiego, czy nawet po prostu zauważenie sposobu, w jaki światło filtruje przez liście drzewa, istnieje świat wiedzy czekający na odkrycie.
Poświęć kilka chwil każdego dnia na uważną obserwację. Odsuń na bok rozpraszacze, wycisz umysł i naprawdę zobacz otaczający cię świat. W ten sposób nie tylko odnajdziesz piękno w codzienności, ale także rozwiniesz swoją inteligencję w głęboki i nieoczekiwany sposób. Kolejna kwestia to sztuka aktywnego słuchania. Wszyscy tam byliśmy, siedząc naprzeciwko kogoś, kiwając głową, ale nasze umysły są daleko. Być może myślimy o naszej liście rzeczy do zrobienia, najnowszym programie telewizyjnym lub o tym, co zjemy na obiad. Ale oto sekret, który stoicy dobrze znali. Prawdziwa inteligencja nie polega tylko na mówieniu, ale także na słuchaniu. I to nie tylko na słyszeniu słów, ale na ich prawdziwym zrozumieniu. Aktywne słuchanie to coś więcej niż tylko milczenie, gdy ktoś inny mówi. To bycie obecnym, poświęcanie mu pełnej uwagi i dążenie do pełnego zrozumienia jego perspektywy. Chodzi o zadawanie pytań, okazywanie empatii i powstrzymywanie się od natychmiastowego wyciągania wniosków lub formułowania odpowiedzi. Kiedy aktywnie słuchamy, nie jesteśmy tylko uprzejmi. Wchłaniamy wiedzę, rozumiemy różne punkty widzenia i poszerzamy nasze horyzonty. Stoicki filozof Epiktet zauważył kiedyś: mamy dwoje uszu i jedne usta, abyśmy mogli słuchać dwa razy więcej niż mówić. To nie tylko dowcipna uwaga, to głęboki wgląd w ludzką naturę. Prawdziwie słuchając, otwieramy się na ogromny świat wiedzy i doświadczeń, które mogą wzbogacić nasze umysły i dusze. Dzisiejsze społeczeństwo często ceni sobie szybkie reakcje i dowcipne odpowiedzi. Ogromną moc ma jednak zatrzymanie się, słuchanie i refleksja. Ćwicząc aktywne słuchanie, nie tylko wzmacniamy nasze relacje, ale także naszą inteligencję. Stajemy się bardziej poinformowani, bardziej empatyczni i bardziej połączeni z otaczającym nas światem. Więc następnym razem, gdy będziesz w rozmowie, rzuć sobie wyzwanie, aby naprawdę słuchać. Możesz być zaskoczony tym, czego się dowiesz. Kolejna umiejętność to wykorzystanie transformującej mocy ciszy. Nasze otoczenie jest często wypełnione kakofonią dźwięków, powiadomień i rozpraszaczy. Od brzęczenia naszych telefonów po ciągły szum rozmów, rzadko można znaleźć chwilę prawdziwej ciszy. Stoicy wierzyli jednak, że takie chwile, kiedy odłączamy się od zewnętrznego hałasu i łączymy się z naszym wnętrzem, są niezbędne do głębokiej refleksji i rozwoju. Cisza to nie tylko brak hałasu, to przestrzeń, w której nasze myśli mogą oddychać. To sanktuarium, w którym możemy skonfrontować się z naszymi uczuciami, zastanowić się nad naszymi działaniami i zaplanować kolejne kroki. Regularnie poszukując tych obszarów ciszy, dajemy naszym umysłom przestrzeń, której potrzebują, aby się rozwijać, myśleć krytycznie i rozwijać inteligencję. Seneka, znany filozof stoicki, zauważył kiedyś: cierpimy częściej w wyobraźni niż w rzeczywistości. To spostrzeżenie przypomina nam, że wiele z naszych lęków i obaw jest tworzonych przez nas samych, wzmacnianych przez ciągły hałas wokół nas. Cofając się i zanurzając w ciszy, możemy odróżnić prawdziwe obawy od wyimaginowanych zmartwień, pozwalając nam zająć się tymi pierwszymi i uwolnić te drugie.
Dla wielu pomysł poszukiwania ciszy może wydawać się zniechęcający. W końcu nasze współczesne życie opiera się na łączności i ciągłym zaangażowaniu. Nie chodzi jednak o ucieczkę od świata, ale o znalezienie równowagi. Nawet kilka minut ciszy każdego dnia, być może podczas porannego spaceru lub przed snem, może zrobić znaczącą różnicę. Z czasem praktyka ta nie tylko wyostrza naszą inteligencję, ale także przynosi jasność, spokój i głębsze zrozumienie siebie i otaczającego nas świata. Tak więc pośród zgiełku codziennego życia pamiętaj, aby zatrzymać się, oddychać i przyjąć transformującą moc ciszy. Musisz też poznać wartość różnorodnych interakcji. Jednym z najbardziej wzbogacających doświadczeń w życiu jest interakcja z różnymi ludźmi. Z różnych środowisk, kultur i ścieżek życia każda osoba niesie ze sobą wszechświat doświadczeń i wiedzy. Stoicy w swojej mądrości uznali, że nasza inteligencja nie jest kształtowana tylko przez książki lub samotną refleksję, ale także przez mozaikę ludzi, z którymi się angażujemy. Rozważmy to. Każda rozmowa jest okazją do nauki. Niezależnie od tego, czy jest to pogawędka z baristą o jego rodzinnym mieście, głęboka dyskusja z kolegą z pracy, czy szczera rozmowa z dziadkiem o jego młodości, każda interakcja oferuje świeżą perspektywę, nowy element układanki życia. Stoicki filozof Seneka zauważył kiedyś: spotykaj się z ludźmi, którzy mogą cię ulepszyć. Chociaż ta rada jest złota, warto również zauważyć, że poprawa nie pochodzi tylko od ekspertów lub mentorów. Czasami najgłębsze spostrzeżenia pochodzą z najbardziej nieoczekiwanych źródeł. Będąc otwartym na różnorodne interakcje, wystawiamy się na szerszy zakres pomysłów, historii i doświadczeń. Nie oznacza to, że powinieneś rozpoczynać rozmowę z każdą napotkaną osobą, ale chodzi o otwartość i ciekawość. Chodzi o uznanie, że każda osoba, bez względu na jej status lub pochodzenie, ma coś wartościowego do przekazania. W świecie, w którym łatwo jest pozostać w naszych strefach komfortu i komorach echa, wyjście na zewnątrz i poszukiwanie różnorodnych interakcji może być potężnym narzędziem rozwoju. Poszukaj okazji do nawiązania kontaktu z różnymi osobami w ciągu dnia. Słuchaj ich historii, pytaj i dziel się własnymi doświadczeniami. Dzięki tym interakcjom nie tylko wzbogacisz swoje rozumienie świata, ale także odkryjesz, że twoja inteligencja rozkwita w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Ostatnia umiejętność to kultywowanie ciekawości zamiast osądzania. Żyjemy w czasach błyskawicznych osądów. Jednym ruchem palca decydujemy, co nam się podoba, a co nie, kogo śledzimy, a kogo ignorujemy. Ale co by było, gdybyśmy zamiast w pośpiechu osądzać, zatrzymali się i postanowili być ciekawi? Stoicyzm uczy nas, że kultywowanie ciekawości może być głębokim sposobem na zwiększenie naszej inteligencji i zrozumienia otaczającego nas świata. Ciekawość jest jak mięsień. Im więcej ją ćwiczymy, tym silniejsza się staje.
Kiedy podchodzimy do sytuacji, ludzi lub pomysłów z otwartym umysłem, dajemy sobie możliwość uczenia się i rozwoju. Zamiast odrzucać coś, ponieważ jest nieznane lub inne, zadajemy pytania. Staramy się zrozumieć. To nie tylko poszerza nasze horyzonty, ale także pogłębia naszą empatię i współczucie. Jak mądrze stwierdził stoicki filozof Epiktet, niemożliwe jest, aby człowiek zaczął uczyć się tego, co myśli, że już wie. Ten cytat służy jako potężne przypomnienie, że kiedy myślimy, że mamy wszystkie odpowiedzi, zamykamy się na ogromną wiedzę, którą świat ma do zaoferowania. Przyjmując postawę ciekawości, przyznajemy, że zawsze jest więcej do nauczenia się, a czyniąc to, stajemy się uczniami przez całe życie. Żyjemy w coraz bardziej rozpraszającym i hałaśliwym świecie. Łatwo jest dać się wciągnąć w pęd życia i zapomnieć o prawdziwym słuchaniu. Ale wybierając ciekawość zamiast osądu, możemy uwolnić się z tego cyklu. Możemy głębiej zaangażować się w otaczający nas świat, uczyć się z różnych perspektyw, a tym samym zwiększyć naszą inteligencję w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażaliśmy. Więc następnym razem, gdy staniesz w obliczu czegoś nieznanego lub stanowiącego wyzwanie, weź głęboki oddech, otwórz umysł i pozwól swojej ciekawości prowadzić. Która z tych stoickich technik najbardziej do ciebie przemówiła? Daj nam znać w komentarzach. Mądrość stoików przypomina nam, że zrozumienie jest ciągłą podróżą. Dzisiejsze spostrzeżenia to tylko kamienie milowe na naszej wspólnej ścieżce rozwoju. Jeśli cenisz sobie to dążenie do wiedzy, zasubskrybuj i daj temu filmowi kciuka w górę. Razem uczmy się i rozwijajmy. Bądź pozdrowiony, bracie. Afirmacje Alfa.